Dobra, Filip, weź do ściany. Jak zobaczyłeś mnie, podchodzicie, powinieneś czwórka celna wprost, bierz go. Bo wy macie, kurwa, prawa, lewa. Dawać, czwórka łapie mnie.
Podnoś karabinek i róbcie te pomieszczenie.
Ale dobra, Filip, trzymaj tu na skos. Powiedz młodemu. Czwórka łap, łap celna wprost, trzymaj celna wprost. Młody mów, mam go, trzymam go, gadać, kurwa. Mam go, możesz przykucnąć sobie nawet, żeby lepiej mi trzymać. Mam go, trzymam, wy działacie sobie.
Mam go.
Młody, przechodź, przechodź bokiem tu, z boku. Trzymam go.
Trzymam, trzymam.
Jak ja bym uciekł, to nie idziesz za mną, bo jesteś sam. Nie idziesz za mną. A dlaczego strzelasz?
Nie, trzymaj.
Nie strzelaj, ja nie mam broni.
Dobra, dobra, dawaj sobie sygnał, czyścić to szybko, kurwa.
Wypierdalać stąd.
Przeskakuj młody razem z nimi, dawaj, dawaj. Młodek, zostań tu, będzie stoisz. O tak.
Daj sygnał, chłopakom, mam cel, mam cel.
Mam cel! Idziesz na cel teraz. O, dawaj, łapcie mu plecy, łapcie mu.
Spokojnie, nie podchodź bliżej. Chłopaki tam ci złapią prawa, lewa.
Czysto?
No, widzicie, ile rezonansu w głowie?